Jakie było twoje dzieciństwo?
Dzieciństwo wspominam bardzo dobrze. Było stabilne, było jasne, kolorowe. W sensie odczuwania takiej lekkości bycia dzieckiem, bo kolorowo często nie było pod względem finansowym tego, co się posiadało, tak jak w większości <laughs> rodzin polskich. To, co mi stworzono w dzieciństwie, to była atmosfera, wiesz, takiego normalnego dzieciństwa.
Nie czułaś się córką gwiazdy?
Nie, nigdy nie czułam się córką gwiazdy, absolutnie. Naprawdę moi rodzice byli normalni w tym sensie takiej funkcjonowania w codzienności. Bardzo <laughs> normalni, bardzo, bardzo, bardzo. Tak naprawdę dopiero kiedy miałam około 20 roku życia, dopiero wtedy dotarło do mnie, że chyba powinnam twierdzić, że jest coś ze mną nie tak. <laughs> Wydałam wtedy płytę, znaczy wydano tak naprawdę płytę sygnowaną moim imieniem i nazwiskiem. Troszkę z przekąsem tak mówię, bo płyta na opak z 98 roku nie była moja, ja byłam głupia, <laughs> bezmyślna i troszkę się dałam wkręcić. Słuchałam nieodpowiednich ludzi i w ogóle nie umiałam słuchać siebie, kompletnie.
Mhm.
Kompletnie nie miałam kontaktu ze sobą i uznałam, że w zasadzie jeśli oni mnie tak zachęcają, namawiają, żebym zostawiła swoje kompozycje, bo ja miałam taki plan, żeby śpiewać w chórkach przez ileś tam lat, jak Kaja, która była moją idolką.
Mhm.
Zainspirowała mnie chronologia wydarzeń <laughs> w jej życiu zawodowym. I dopiero po jakimś czasie planowałam zająć się swoimi kompozycjami, realizować je do końca w formie piosenkowej.
Mhm.
Posłuchałam tych ludzi, którzy mnie namawiali. Nie, dawaj, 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 jesteś zdolna, zrobimy ci świetne piosenki. No i to było właśnie takie totalne zaparcie się siebie, posłuchanie obcych ludzi. Natomiast zmierzam do tego, że dopiero w tym momencie, kiedy media i osoby prywatne się na mnie rzuciły jak sępy na mięso,
Mhm.
iż oto córka Niemena jest beztalenciem, nie potrafi śpiewać, upublicznia swoje zawodzenie i tak dalej, i tak dalej. Pokazało to, jak bardzo ja byłam naiwna, ale byłam kompletnie zszokowana, bo mówię, aha, dobra, czyli ja jestem córką Niemena, aha, to jest mój status.
I nagle, wiesz, otwiera się przed tobą, otwierają się podwoje jakiejś krainy orków. I te orki ci wskazują palcami, a bo ty jesteś taka, taka. Więc to było bardzo trudne, ale szokujące również.
Czyli wtedy tak naprawdę tak pierwszy raz mocno zetknęłaś się z nazwiskiem.
Tak, do tej pory naprawdę, wiesz co, to moje dzieciństwo było takie normalne. Nie wiem, babcia, dziadek, mama stali w kolejkach, żeby jakąś kurtkę kupić, nie wiem, buty na zimę.
Nie dostawaliście nic gratis pod ladą?
Nie, absolutnie nie. <laughs> Never, never.
Twoja mama była znaną modelką, wystąpiła też w kilku produkcjach telewizyjnych.
Mhm.
Nigdy nie chciałaś iść w tę stronę właśnie?
Chciałam, nawet mając 19 lat wzięłam udział w jednej sesji zdjęciowej. To była, zaraz nas było 3 dziewczyny, 2 chłopaków, gazeta Filipinka.
Mhm.
Reklamowałyśmy jakieś nakrycia głowy tworzone przez artystkę, która sama <laughs>
Mhm.
szyła czapki i kapelusze. I później wzięłam udział chyba w 2 pokazach.
No proszę.
Tak, tak. Ja się interesowałam oczywiście światem mody, bardzo nawet, ale powiem, że dopiero od kilku lat myślę o tym poważniej.
Mhm.
Mam siwe włosy, mam 48 lat. Teraz jest taki trend bardzo fajny, który wspiera takie kobiety 40, 50, nawet starsze, które pracują jako fotomodelki.
Tak.
I powiem uczciwie, że chciałabym też tego dokonać. Zawód artysty jest niestabilny, ja mam duże wydatki, mam małą córeczkę. <laughs> Fajnie by było sobie tak podorabiać, a też jest to takie podbudowujące i myślę zachęcające inne kobiety, że to naprawdę nie są te czasy, że 40 to jest koniec.
Czy więcej miałaś przyjemności z racji tego, że jesteś córką Czesława Niemena, czy tych drugich niefajnych sytuacji?
No raczej więcej miałam nieprzyjemności z tytułu nie z mojej winy bycie córką Czesława Niemena. <laughs> Nie mam na to wpływu. No.
Na polu zawodowym, czy raczej też na polu prywatnym?
I na jednym, i na drugim. W szkole nie wszyscy nauczyciele, jak rozumiem, byli fanami Niemena, czy też może nawet byli antypatycznie do niego nastawieni.
Nie byłaś hołubionym dzieckiem?
Co się tak wtedy przekładało na podejście do mnie. Nie wszyscy, absolutnie, nie chcę wrzucać do jednego wora, ale
Mhm.
wiem, że były takie postacie, które gdzieś tam w pokoju nauczycielskim rozprawiały, a córka Niemena, a nie, to z niej nic nie będzie, ona nic nie umie. Także no to trzeba troszkę sobie przeżyć i nabyć grubej skóry i się nie przejmować, no to jest droga, ale ludzie...
A wtedy się przejmowałaś?
O Jezu, bardzo, bardzo, bo ja byłam strasznie wrażliwa. Natomiast Trzeba stawiać granice. Wszystkim, którzy robią ci krzywdę, trzeba stawiać granice. Inaczej się nie nauczą i tak naprawdę robimy krzywdę tym sprawcom, kiedy podchodzimy neutralnie do tego, co robią. Teraz już mam w głowie oczywiście inne obszary życiowe, nie tylko <laughs> związane z hejtem córki Niemena.
Ale masz bardzo racjonalne podejście do tego.
Mhm.
Kiedy ułożyłaś to sobie tak w głowie? Bo rozumiem, że wcześniej to tak nie wyglądało. Nie...
Ostatnie lata. Ostatnie lata to jest duża transformacja duchowa we mnie, wiedziona bolesnymi, trudnymi doświadczeniami.
Między innymi odejście od kościoła, o którym mówiłaś.
Tak. Dzisiaj rzeczywiście czuję się bardzo wolna, kiedy słucham swojego głosu, uczę się go jeszcze wyraźniej słuchać tego głosu wewnętrznego, który nazywam Bogiem właśnie. Żyje mi się lżej, widzę klarowniej, zaczęłam mieć kontakt ze sobą, zaczęłam kochać siebie. Nadal się tego uczę, bo to proces, ale strasznie ważny, żeby potem umieć kochać bliźniego, co powtarzam, jest dla mnie po prostu kluczowe. No i to tak naprawdę promieniuje na inne obszary życia.
Mówiłaś, że te zmiany zaszły jakieś 5 lat temu, czyli krótko po narodzeniu twojej córeczki. Czy to również miało na to wpływ?
Wiesz co, nie. Zwykle jest tak, że motorem do zmian jest, do czegokolwiek, jest szereg faktorów. Narodziny mojej córeczki przede wszystkim były czymś cudownym, bo bardzo chciałam mieć trzecie dziecko. Natomiast nie wiedzieliśmy, że dziecko jest chore. Dopiero w drugim miesiącu jej życia poza <laughs> moim łonem okazało się, że Danusia ma wadę serca, a ponieważ diagnostyka w Polsce w kwestiach wad genetycznych jest na bardzo niskim poziomie jeszcze, to się pomału zmienia, to sporo czasu zajęło lekarzom, żeby zdiagnozować u niej zespół genetyczny. Ona cierpi na zespół Noonan. I w związku z tym, ale zanim się dowiedzieliśmy, że ona choruje na tę wadę genetyczną, to miała problemy z jedzeniem i nie chciała jeść. Dlatego pierwsze pół roku była odżywiana sondą. Trzeba było dziecku wkładać rurkę przez nosek do żołądka i strzykawą mleczko. Spędziłyśmy w jej trzecim miesiącu życia, prawie miesiąc w Centrum Zdrowia Dziecka. Ona jest pacjentką tegoż wspaniałego szpitala i tam miała też operację serca. Także na pewno to były bardzo trudne doświadczenia. Ja myślałam, że po W latach trudnych i takich naprawdę rujnujących, bym powiedziała, doświadczeń ze światem chrześcijańskim, gdzieś tam zacznie mi się rozjaśniać.
Mhm.
Nagle okazuje się, że
Zacznie wychodzić na prostą, będzie dobrze.
no właśnie, okazuje się, że jeszcze nie, że Bóg, wszechświat mówi, ja to dzisiaj tak na to patrzę, troszkę buddyjsko, choć ja nie jestem buddystką, że to są lekcje. No jeszcze musisz coś przeżyć, ale ja byłam naprawdę w bardzo ciężkim stanie wtedy, bo ja miałam i trudną ciążę, poród był stosunkowo, nie, poród też był trudny, ja miałam 41 lat, Jezu, myślałam, że umrę. <laughs> Potem informacja o zdrowiu dziecka, Połóg miałam bardzo trudny też i wizja potem, co będzie z tym dzieckiem.
Czy twoi synowie są szanse, że pójdą w twoje ślady?
Słuchaj, moi synowie są bardzo zdolni, w niektórych obszarach nawet wybitnie.
Mhm.
Znaczy oni mają świetne, naturalne, wokalne umiejętności.
Mm.
Tak, natomiast dziękować Bogu, oni wielbią być samodzielni, a ja nigdy w życiu w ogóle nie wpadało mi do głowy, żeby ich gdzieś popchnąć, pomóc. Wyniosłam to też z domu, bo mój tata był, nawet powiem, wielkim wrogiem wyprowadzania swoich dzieci, otwierania im drzwi, pokazywania to i tam. Więc dla mnie to jest naturalne, tak jak to, że ja oddycham, że to tak się nie robi.
Mhm.
I bardzo cenię sobie autonomię moich synów, potrzebę samostanowienia o sobie.
Mhm.
I cóż, oni nie chcą, oni są zdolni, ale oni nie chcą. Ale mnie to kręci, bo ważne jest, żeby młody człowiek ryzykował, popełniał błędy, ale szedł tą drogą, którą on chce iść. Tak samo jak jestem wdzięczna mojemu tacie, że nie zrobił nic, żeby mnie popchnąć.
Mhm.
Dla niego było bardzo ważne, żebym ja sama doświadczyła upadków, wzlotów, porażek. Jestem mu za to ogromnie wdzięczna.
Właśnie ostatnio głośny był temat, kiedy po jednym z sylwestrowych koncertów, na którym wystąpiła Edyta Górniak wraz z synem Alanem, napisałaś komentarz, że irytuje cię takie zachowanie, nie podoba ci się to dokładnie. Spadł na ciebie ogromny hejt. Ludzie zarzucali ci, że nie powinnaś zabierać głosu, ponieważ jesteś córką Czesława Niemena, ale napisałaś tam właśnie, że tato nigdy ci nie pomagał, nigdy cię nie wypychał, nigdy cię nie zapraszał razem.
Tak. Po pierwsze, nie mam pojęcia, jak to jest możliwe, żeby wyciągnąć komentarz z prywatnej korespondencji, bo komentarz pojawił się w wątku komentarzy na profilu prywatnym mojego przyjaciela, który linkując występ Edyty i Alana Sylwestra skomentował, że to jest świetny występ, nie rozumie hejtu i dodał od siebie parę słów, że mu się, parafrazuję, nie podoba to, że Mama z synem bardzo często występuje.
Mhm.
A ja napisałam rzeczywiście, że mnie to też irytuje, że są otwierane drzwi. Ja wiem, że to brzydko zabrzmiało, tylko jak wspomniałam, rozmawiając z tobą teraz, dla mnie to jest zupełnie naturalne, tak jak oddychanie. Ja wyrosłam w domu, gdzie panował taki swoisty kult samodzielności i nie korzystania z koneksji rodzinnych.
Mhm.
Tym samym ja nie mówię, że Alan Krupa korzysta z koneksji rodzinnych, ale mnie po prostu to się nie podoba. Ja wiesz co, nie czytałam tych komentarzy, tam rzuciłam okiem, tylko mówię, dobra, nie będę na te toksyny patrzeć, już widzę, że manipulują, przekręcają. Ktoś tam pisze, że ja zazdroszczę młodemu człowiekowi, że w ostrych słowach o Alanie, w ogóle co za bzdura, w jakich czasach my żyjemy. Ja napisałam, że mi się nie podoba takie podejście. Jestem wrogiem takiego podejścia, nie robiłabym tak. W moim odczuciu Edyta jest jedną z najwybitniejszych wokalistek w Polsce, jeśli nie na świecie. Samorodny talent, zawsze tak uważam, przecież to jest oczywiste. I Alan na pewno jest utalentowany, bo ma bardzo zdolnych rodziców. W związku z tym w ogóle ten obszar zostawiłam z boku. To jest jasne, że występ był dobry. Ja, rozmawiając z moim kolegą, napisałam jedynie, że tak, zgadzam się z tobą, też mnie to irytuje, że syn ciągle jest tam, gdzie mama. Bo mnie to irytuje. <laughs> Ale to nie znaczy, że nie cierpię Edyty, to nie znaczy, że nie cierpię Alana i że podważam talent.
Że podważasz jego talent.
To są w ogóle dwie różne rzeczy.
To już jest kolejna sytuacja, kiedy z prywatnego profilu na Facebooku wypływa jakaś twoja wiadomość. Mówię tutaj o tej pierwszej, słynnej, <laughs> tak, dokładnie.
Sprzątaczka case.
Ale mówiłaś, że finalnie skończyło się to bardzo dobrze, bo otrzymałaś wiele, wiele propozycji pracy, ale też poznałaś wielu ciekawych ludzi.
Tak. Tak. Bo ja uważam, że w życiu wszystko jest po coś. Nie żałuję, że napisałam na moim profilu FB do znajomych. Słuchajcie, chciałabym pozarabiać troszeczkę, umiem świetnie sprzątać. Dla mnie to była znowuż normalna sprawa. Znowu jak oddychanie. Moi znajomi też różne puszczają informacje. Ktoś zrobił screena, gdy pytałam się o możliwość pracy jako sprzątaczka dorywczo u kogoś z moich znajomych albo znajomych znajomych, a i obudował wszystko. Ale faktycznie wszystko wyszło na plus dla mnie, ponieważ rozpoczęli do mnie pisanie ludzie dobrej woli, takich, których nie znałam, a moi znajomi również. Natalia, potrzebujesz pracy, a słuchaj, a tutaj to, a może to byś zrobiła. Okazało się, że naprawdę jest bardzo dużo ludzi, którzy mają tę empatię. A obce osoby pisały do mnie, pytając, czy ja Czy ja jeszcze maluję, to prosiłbym o portret. Zaczęło się...
Malujesz portrety?
Tak, ja wszystko maluję. Ale ja jestem też trenerem wokalnym.
Mhm.
Uczę w warszawskim studium aktorskim studentów, a także daję lekcje indywidualne, więc również przyszło do mnie uczennic trochę po sprzątaczce, koncerty, rzeczywiście spotkania z ludźmi, którzy no, są mi pomocni po dziś dzień.
Fajnie. Miło.
A jeszcze taka pikantny element. Lat temu, bodaj 10, kiedy na moim fanpage'u wstawiałam, ja wiem, dla Polaków dziwne to było, psalmy. Brałam psalm, improwizowałam.
Mhm.
I to brzmiało dziwnie.
Nagrywałaś siebie.
Tak, nagrywałam sobie wideo, wiesz, i miałam tutaj psalmy i tworzyłam, improwizowałam muzycznie.
Mhm.
Bardzo dużo hejtu się za to na mnie polało. Jeden z tych psalmów ktoś wrzucił do mediów i znowu nastąpiło sformułowanie, zbudowanie kadzi hejtu na moją osobę.
Mhm.
Ja wtedy bardzo to przeżyłam. To był 2016 rok bodaj. To był jakiś koszmar. I wtedy gwiazdy polskiej sceny też w wątkach komentarzy u różnych ludzi śmiały się ze mnie, pisały straszne rzeczy. Z litości i szacunku do tych osób, nie powiem, co to były za osoby, ale bardzo znane osoby.
Mhm.
Czy ktoś to znalazł? A to nie był tekst w stylu irytuje mnie, że Edyta otwiera drzwi synkowi.
Mhm.
Także coś tu jest dziwnego. Dlaczego mój komentarz, który nie jest ani obelżywy, ani obrażający, jest wyciągany, a obelżywe, naprawdę chamskie komenty, nawet bardziej znanych osób ode mnie nie są.
Mhm.
Pytanie bez odpowiedzi.
A czy ty wiesz, kto był tą osobą, która publikowała te treści?
Nie, nie, ale zrobiłam czystkę w znajomych na Facebooku, kierując się rozumem i, no bo wiem, kto ma kontakty z mediami, jak również intuicją i pewnie popełniłam wiele błędów, pewnie wiele osób się na mnie obraziło.
Mhm. Mhm.
Trudno. Jako kobieta 48-letnia dbam w końcu o siebie i stawiam granice, nawet jeśli to się komuś nie podoba.
17 stycznia mija 20 lat od śmierci Czesława Niemena, twojego taty. Tęsknisz za nim? Brakuje ci go?
Tak, oczywiście, że tęsknię. Pierwszy rok to był po prostu dramat. Ja byłam Ja byłam w kompletnie czarnej dziurze, a jeszcze właśnie synek, potem po 20 miesiącach się urodził drugi synek. Ja byłam naprawdę sama jak palec w obcym mieście, gdzie musiałam mieszkać, bo tak się różne losy potoczyły.
Mhm.
Gdyby wtedy nie wsparcie mojej mamy i rodziców, którzy przyjeżdżali do Poznania, bo mówię o Poznaniu, gdzie długo mieszkałam, aby mnie wesprzeć z małymi dziećmi.
Mhm.
No, nikt mi wtedy tego nie zdiagnozował, ale na bank miałam wtedy depresję. Za dużo było, jak to w psychologii się mówi, nie było zasobów zewnętrznych.
Mhm.
Wewnętrznych też jeszcze nie. To ja bym chyba tego nie przeżyła. Ale wiesz, dzisiaj oczywiście no, minęło tyle lat.
Czas leczy rany.
Znaczy, czy czas leczy rany? Czas nie leczy ran, ale czas sprzyja temu, żeby poradzić sobie z pewnymi stratami lepiej niż <laughs> kiedyś po prostu. Wiesz, ja miewałam takie momenty w ostatnich latach <clears throat> wielkiej potrzeby, żeby się skonsultować z tatą w jakichś sprawach.
Mhm.
No i nie mogłam. No. Chociaż ja wierzę w kontakt ze światem tych, którzy odeszli, natomiast nigdy nie miałam takiego poczucia, że... Chociaż zadawałam ojcu parę pytań, ale jeszcze odpowiedzi nie otrzymałam.
Pracujesz właśnie nad płytą, która ma się ukazać w 2025 roku. Co na niej usłyszymy? Jaka to będzie muzyka?
Muzyka będzie dynamiczna, bo ja nie lubię strasznie smędzenia. Musi chcieć ciało się ruszać. Będzie elektronika, będą trudne kompozycje poprzeplatane z łatwiejszymi, bo ja niestety łatwych nie umiem. Musiałam się pozmuszać do łatwiejszych, <laughs> aczkolwiek niektórzy mówią, że też są trudne. Ale tak rozumiem dobrą rozrywkę, że jest to fajny mariaż, zjadliwy mariaż sztuki z komercją. Dynamika, fajne piosenki, a w zawartości do przemyślenia przekaz. To jest piosenka psychologiczna, bo na przykład mam piosenkę o przemocy narcystycznej, mam piosenkę o wysoko wrażliwych, mam piosenkę o victim blaming, mam piosenkę o wtórnej wiktymizacji, mam piosenkę o różnych takich ważnych rzeczach, z którymi już się identyfikują odbiorcy, bo na moich koncertach również te piosenki wykonuję.
Mhm. Mhm. Natalia, 24 stycznia będziesz świętować urodziny. Czego mogę Ci życzyć?
Tak, 24 stycznia 2024 roku skończę lat 48 i proszę, abyś życzyła mi, żebym w tym roku była w końcu szczęśliwa i żebym się od siebie samej odczepiła.
Zatem tego Ci życzę. Bardzo dziękuję za tą rozmowę.
Dziękuję Ci bardzo.